Witajcie, nie pokazywałam ja jeszcze Wam swojego dobytku. Z tych jajek, co zakładałam do inkubatora, z dwudziestu pięciu, tak powiedzmy, płodnych jajek, no niestety wyszło mi tylko dziesięć kurczaków. Analizuję, próbuję analizować te błędy, które, które mogłam popełnić podczas inkubacji, bo no, widocznie coś poszło nie tak. Jeżeli w ostatnich dniach te zarodki zamarły, to znaczy, że, że coś, popełniłam jakiś błąd, nie wiem jaki. Na razie studiuję filmy, zapisy różne o, o inkubacji, o tym, jakie przyczyny mogą być. No i jedną ponoć znalazłam. Była za wysoka wilgotność, szczególnie w trzecim y, kwadransie, powiedzmy tak, inkubacji. Była za wysoka wilgotność i chyba za wysoka delikatnie temperatura. Możliwe, że po prostu inkubator trzymał temperaturę trochę wyższą niż pokazywał. I mój błąd, że ja po prostu od razu nie skalibrowałam, nie włożyłam y, zwykłego termometra, żeby sprawdzić tą temperaturę. Tak czy inaczej, piątego wykłuły się nam takie oto dzieciaczki. Y, Sześć zielononóżek, to z jajek kupnych od <laughs> zaprzyjaźnionego sąsiada. No i pozostałe to jakby swoje. Dwoje białych, dwoje ciemnych, mimo że wszystkie jajka były ciemnobrązowe nasze. Więc dlaczego z ciemnobrązowych jajek wykłuły się białe kurczaki, nie wiem. No ale mniej o to. Teraz tak. Karmię kaszą jaglaną, suchą, zwykłą, bez, bez zaparzania, bez nic. I dwa razy dziennie daję gotowane jajko. Od dzisiaj już zaczęłam dodawać do jajka drobno pokrojoną pokrzywę, tam listeczek krwawnika, listeczek podagrycznika, czyli wszystkie zióła, które wzmacniają jakby układ odpornościowy człowieka. Mam nadzieję, że również będą dobrze wpływać i na kurczaków. Tym bardziej, że od ile ja znam, jak kiedyś u nas na przykład pod kurami inkubowali jajka, to znaczy kwoki <laughs> wysiadywały, powiedzmy tak, to zawsze dawała się drobno pokrojona pokrzywa. Inna sprawa, że jeżeli kwoka wodzi te y, kurczaki po podwórku, no to one normalna sprawa, że coś tam gdzieś tam szczypną. Nie? Więc teraz y, są póki co w takim pudełeczku, ale już próbują podlatywać <laughs> ponad go, y, więc będę musiała chyba w przyszłym tygodniu już pomyśleć o jakimś takim y, skonstruować taki bardziej stabilny bruder, bo myślę, że na dwór do klatki jeszcze trochę za wcześnie ich wypuszczać, chociaż przy takich upałach gdzieś w cieniu na przykład potrzymać, ale to trzeba cały czas być przy nich, bo jednak klatka jest jakby e, obciągnięta siatką plastikową, więc nie wiadomo, czy jak, jakiemuś tam, e, jakiś tam ko- kotek nie zechce e, drobiu skonsumować, więc zobaczę. Na razie to jest tak, daję gotowaną wodę do, tam do talerzyka wlewam. Bardzo sprytnie ją wypijają, wiadomo, gorąco. No i teraz zobaczymy, jak to one będą, jak się ożywiają, jak tylko zobaczą talerzyk. Można pomyśleć, że dwa dni niekarmione. O, i to jest właśnie jajeczko z różnymi ziółkami. Tu od razu podsypuję również trochę tej kaszy jaglanej, żeby one tak wszystko razem jakby mieszankę taką jadły. Patrzyłam, patrzyłam kilka kurczaczków, nie wiem, czy to będzie widać. Wygląda na to, że to są kur, kurki, czyli jest dwa rzędy piórek. Jest o jeden rząd, nie wiem, czy widać, i jest drugi. Jeśli dwa rzędy tych piórek na skrzydełkach, to znaczy, że to jest, że to jest kura. Jeśli by był jeden, to by był kogucik. Tu widać, jak widać, bardzo dobrze widać też, nie wiem, o, widać, też jest dwa, dwa rzędy piórek. Też kureczka, ku, kureczka, <laughs> kureczka. Także jak na razie jak patrzę na nich, to nie widzę koguta. To byłoby super oczywiście, dlatego że dwóch kogutów ja mam i na moje statko kurek tych, ich e, w zupełności wystarcza i tak cały czas walczą o względy e, kur. <laughs> No ale tak, tak czy inaczej ja, ja bym wolała mieć kurki. Dlatego, że jednak chodzi, najwięcej chodzi o jajka. Najbardziej. No i tak, no dziesięć kureczek będę, będę miała. To już cieszy. Oby zdrowo, oby zdrowo tylko się gotowały. A takie, taką zabawkę mamy. <laughs> Miłego wieczoru.